Tak wygląda po wyczyszczeniu. Zaraz będziemy łatać. Ale urwał! Komentarz bazuka na koniec, ok? Siemanko, dzisiaj tak technicznie trochę przed przygotowaniem zrobienia sauny w tej szklarni z poliwęglanu. Zaraz wam pokażę, <clears throat> gdzie najbardziej ucieka ciepło. Tu macie ścianę, bo już nieraz tłumaczyłem i tu jest dach, nie? Po pierwsze to tu powinienem zatkać to wszystko, ale to na wiosnę będę robił, wyczyszczę. To są takie, kupuje się, wiecie o co chodzi. I tu poliwęglan jak dochodzi do dachu prawie, nie? To jest przerwa po całej długości. Po całej długości. Ale nie chcę tego zatykać, bo nie wiem, czy to byłoby dobre. Zaraz wam od środka pokażę. Kurde, powiem wam taki, kolejna sprawa. O, mam komin tutaj, trochę nie jest za prosto, ale wiecie o co chodzi, jak budowałem, kto nie wie, to niech sobie zobaczy wcześniejsze odcinki. I wiecie, jak nie wiem, na przykład by buchło, czy jakieś iskry nie polecą i ona mi się tu nie spali, nie? I tak się zastanawiam, czy nie kupić kolanka, odkręcić to, włożyć kolanko, będzie w tą stronę kolanko i jedno do góry. Kurde, zawsze to by trochę dalej było, no ale chociaż 4 metry prawie rury w szklarni i tutaj 2 metry gdzieś powiedzmy, niecałe 6. No to nie wiem, czy będzie buchać. Jedziemy po klej, trzeba naprawić piec przed testowaniem. Rozumicie? Tutaj, bo dziura jest. Taka dziura się tu zrobiła. Po prostu przez te 20 parę lat miało prawo. Wyszlifuję. No nagram dzisiaj, jak to będę przygotowywał. I już nie wiem, może jutro zrobimy test sauny. Wiem, że powinno to się udać. Stawiając gar, z czasem ogarnę może tą kozę, czy kupię tą spawarkę i ponaspawać tu takie, wiecie, blachy czy coś, kupić te kamienie do polewania. No i wtedy wiecie, o co chodzi. Ładna sauna, piękna. W garnku rozmieszać tylko olejki eteryczne i dupę smażyć, kurde. A miałem pokazać od tej strony, o, widzicie? Tutaj spada z dachu i tu idzie do góry. I tu się rusza i tu jest przerwa, po całej długości ucieka ciepło, nie? No ale w lato dobrze, bo właśnie jest tak w sam raz taka temperatura. No, to jest największy problem w ucieczce z tej szklarni. Chyba że macie pomysł, nie wiem, taśmą zalepić na tą chwilę. Chociaż w sumie po co? Dobra, najpierw zobaczymy, czy sauna da radę. Sauna, szklarnia i ten rakietowóz. Wiecie, co tak mnie skłoniło, żeby zrobić, spróbować taką też saunę? Bo ja już kupę lat, dobra, ze 2 lata powiedzmy, tak szukam, nie? <laughs> Szukam na necie, tak patrzę, te ogrodowe tak sprzedają, ale cena jest tak kosmiczna, że mózg się po prostu lasuje, nie? Od tych 25 tysięcy, 50 tysięcy, nawet więcej, żeby sobie zrobić saunę, nie? A ten piecyk już mam tyle lat. On gdzieś chyba rocznik jest 9,7, dlatego na nim też tak piszę. <clears throat> No i kiedyś przepalałem w tej obórce tam z tyłu za poliwęglanem, nie? No i też tam takie ognie robiłem, że szok, tylko że kiedyś jeszcze nie jeździłem po prostu do saun, czy po basenach, no. No i kurde, kto wie, czy to się nie uda, nie? <laughs> Raczej to się powinno udać, tylko czy da się zrobić też tak mocno saunę parową? Kurde, niepodśnieżane! To jest pytanie, nie? No, z tą spawarką też muszę pomyśleć, ale to nie wiem, czy teraz, no. Wszystko kosztuje, nie? No ale spoko. Zobaczymy, potestujemy. Także jadę kupić teraz na wiertarkę takie do czyszczenia, wiecie, kręci się, czy tam na kątówkę. Takie metalowe gówno. <laughs> Plus ten klej czy coś tam wysokotemperaturowy do 1300 W. I powinno zakleić tą dziurę na razie, nie? No, dobra, kupię to pokażę, a potem jak to łatam, to jakiś skręcę film na dzisiaj. Chyba, dzisiaj wtorek jest. Wjeżdżamy do Starego Pola koło Malborka. Te tuje są fajne, podoba mi się ten kolor. Taki żółty, a nie wszyscy te zielone w koło mają. No. Tak, że węgla nie ma, patrzcie. Aż auto czuję, jak się trzęsie. <laughs> No i stówka poszła. Prawie stówka. Plus zakupy 80. Tanio! Wykończą nas tymi cenami, powiem wam. O, dzień z życia Stalewiaka chyba. Ten tytuł powinien się nazywać. No, znowu to 800 stopni. Taki ten, zobaczcie, kupiłem na razie. Uszczelniacz kominkowy żaroodporny 1500 stopni. <laughs> Zaraz będziemy łatać, tylko zeżrę coś, jak dojadę do domu. O! Będzie kręcony. I tu też takie coś, o, rozumiecie? Rozumita. A to znacie? Jedziemy rakietę robić, kurde. <laughs> Ja pierdolę. Ale urwał! Dobra, jesteśmy w szklarni, niepalone, ale raz słońce tak jakby próbuje się przebić i mimo to, zobaczcie, że nie ma słońca, tylko takie jakby ciała nie mogło, to jest 14 stopni. Ten klej działa od 5 stopni. To jest taki o, do tego, do sklejania, o, kominki i tak dalej, nie? Także powinien być spoko, zobaczymy ile podziała. Temperatura pracy od plus 5 do plus 40. W ciągu, czy co? Masę wygładzić szpachelką przy pomocy wody z mydłem. Co? Wody z mydłem? W ciągu 3-4 minut od nałożenia. Po całkowitym utwardzeniu masę ogrzewać stopniowo. No mam palnik. Dobra. Najpierw czyścimy bazukę.
Tak wygląda po wyczyszczeniu. Szparka się zrobiła taka malusia. Można by palić. To jest chyba staluch, nie żeliwo, nie? Ogólnie ten piec jest... Znaczy się koza ogólnie mocno ciężka. Mam ten żaroodporny, to się podmaluje. Wiadomo, rdza jak to ma. To jest jakaś chyba produkcja 97 rok. W razie czego, tak jak tam jeden z ziomali, dzięki bardzo, pisaliście, żeby z czasem wyciąć to po prostu. Nie? Powiedzmy, czy dotąd, spawać nowe i zrobić tu wybieranie też tych większych kamienia. Nie, że górą muszę wyciągać, wiecie o co chodzi. No, dzięki bardzo za takie pomysły. Dobra, teraz to odtłuścimy. <laughs> Morda się cieszy, to ta woda z mydłem. Już wiedziałem po co, bo to ładnie się tak ciągnie. I już mija 4 minutki. I jak tam pisało, czekajcie. Czekajcie. Pisało, żeby zmył w ciągu 4 minut nałożenia. Po całkowitym utwardzeniu masę ogrzewać stopniowo. A, po całkowitym utwardzeniu. Dobra, to teraz trzeba czekać, aż się utwardzi. Niby 90 parę godzin, tak? Nie, no tyle nie będziemy czekać. Ja już tutaj farelę odpaliłem, żeby kurde ogrzać to. Powiem wam, fajnie to wygląda. Może podziała. Znaczy fajnie, no to słuchajcie, to nie jest w domu, tylko w szklarni. Tu jest taka gruba warstwa z 1,5 centymetra. Jak nie kręciłem, to jeszcze zamaczałem, pyk, pyk. I podciągałem, bo się taki bąbel robił, nie? Teraz pytanie, majstry. I co, szlak mi to trafi? Po otwarciu i po zamknięciu, czy stwardnieje, czy jak będzie dobrze dokręcone, to nie stwardnieje? Kurde, ciekawe.
Ciekawe, co to z tego wyniknie. Jeszcze na początku tą końcówkę taką cieniutką miałem, to wciskałem. Wszystko przygotowane, zobaczcie, jak się tam wypala pięknie na dole. Tyle było pała, a reszta to sadza o, z wungla pewnie, nie? No. A wyszedł, patrzcie. Wyszło z tej strony. O, czekajcie, czekajcie. O, zaraz wam pokażę. O, widzicie? Wyszło aż z tej strony. No niby do 1300 stopni, tak? Do 1300 stopni taki wynalazek. Wczoraj przepalałem, ale nie kręciłem. Jak wróciłem z Warszawy, to tu było czerwone właśnie, gdzie ssało, nie? No to na czerwonym było 500 stopni pokazywało. A tu jest niby odporny do 1500. No zobaczymy. Może na jakiś czas to wystarczy. Obejdzie się bez jakichś tam większych kosztów, nie? No, także mamy przygotowany piecur. Kurde, czekajcie, jeszcze sekundka. Tutaj piszę, że ile dni, ja nie mam czasu. Jutro trzeba robić saunę. Jutro albo w czwartek zrobimy najwyżej. Całkowity czas schnięcia, ale nie piszę, kiedy można już jarać, nie? No, drażniąco na skórę. No nie dotykałem tego. Wszystko zrobiłem według tego, jak pisało. Tyle. Tyle w tym odcinku. <laughs> Oglądał się fajnie ten poprzedni, jak już tu 38 żem rozkręcił. Jeszcze się ogląda. Znaczy fajnie, tam 5000 wyświetleń to co to jest, nie? Jak subskrybujących jest 20. <laughs> Ale tam pomagać możecie tymi zasrańcami łapkowymi, dziadowskimi. To jest takie, wiecie, zmuszanie, że trzeba dawać, bo inaczej to stoi człowiek w miejscu. Nie wiem, a może nic te łapki nie dają. Właśnie patrzę, że mi się tu statyw połamał. Musiał gdzieś piknąć, bo tu też mi się połamał. Dobra, nie zawracam dupy. Słuchajcie. <laughs> Bez palenia dzisiaj. Jest godzina 12:07. Zobaczcie, 16 stopni. Tak poliwęglan. Wystarczy taki właśnie, taki za mgłą słońce o tej porze roku i tu już się robi ciepło, nie? No, to nic, no. No nic, nie będę przeciągał, bo już i tak przeciągnąłem. To wyschnie, żaroodporny mam, pomaluję. I git malina, porzeczki. Trochę słoneczko wylazło, wam powiem jeszcze. A miałem już kończyć film, nie? Byłem tu przed chwilą, podmalowałem, ale nie to. Rurę już, zobaczcie, już teraz ładnie wszystko wygląda. No nie da się lepiej. Nie ma takiej opcji. O, tutaj ładnie podmalowane. O, trochę tutaj kolanko poprawiłem. Będzie dobrze. Także godzinka minęła gdzieś tak. Dotykałem niedawno, to dalej jest miękkie. Także ja nie wiem, czy ja to jutro wykonam. Cierpliwości. Dużo komentarzy. Na razicho. Komentarz bazuka na koniec, okej?